Witam Państwa serdecznie, Marek Grochala, firma Bona. Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować najnowszą kasę z firmy datecs. Jest to Maluch Eco, tak się nazywa ta kasa. Niewielka, poręczna, no i oczywiście już w tym przypadku z kopią elektroniczną. I co ciekawe, jest już tutaj ciekawe menu, uproszczone dosyć znacznie. Naciśnięcie klawisza Escape, oczywiście w odpowiedniej konfiguracji. Zwyczajowo kasy większości producentów mają jakieś niepotrzebne logowania, które dla większości użytkowników są tylko kłopotem. Tu oczywiście zostało to wyłączone, czyli nie potrzeba podawać żadnych haseł. Tutaj ciekawostką jest też, że na innych filmach prezentowanych na tym kanale YouTube widzę, gdzie ktoś każe logować kasjerów. To jest niepotrzebne i kłopotliwe tylko, więc sugeruję tutaj poprosić serwisanta o wyłączenie takich utrudnień dla użytkownika, bo naprawdę tylko to powoduje kłopoty. Żeby dokonywać sprzedaży, wystarczy zatwierdzić i dokonać sprzedaży, na przykład klawiszem bezpośrednim, na przykład za 25 zł sobie coś z klawisza pierwszego sprzedamy. To jest akurat piwko, no trochę drogie akurat jak na piwko. Żeby zrobić menu, wystarczy nacisnąć klawisz Escape, żeby wrócić do menu głównego, kursorami góra-dół odnaleźć raporty zerujące. No i pierwsze co widać to jest dobówka, więc tylko zatwierdzamy, potwierdzamy datę, którą widać na wyświetlaczu zerem i leci raport dobowy. Także widzicie Państwo, nie jest to żaden kłopot obsłużyć tą kasę. Odrywamy papier od siebie. Wymiana papieru też dziecinnie prosta. Pokryweczkę do góry podnosimy. To co zostało wyrzucamy, chodzi o tą roleczkę ze środka. Tutaj nie ma, jak widzicie, kopii papierowej, jest tylko elektroniczna. I wrzucamy nową rolkę papieru. Wyłączenie kasy, Escape i strzałka w górę i zatwierdzamy. Także kasa nadaje się moim zdaniem szczególnie dla jakichś obwoźnych, przenośnych stanowisk sprzedaży. No na pewno nie nadaje się do sklepu spożywczego tutaj, bo niestety tutaj nie jest już tak wygodna w tym momencie do sprzedaży. Chociaż teoretycznie ilość kodu by wystarczyła, to jednak bym tutaj sugerował nieco większe, bardziej poważne rozwiązania, jeżeli chodzi o handel sklepowy na przykład. Dziękuję.